Cześć, witajcie, z tej strony Marek, kanału Zabawki Marka. Zapraszam Was na kolejny odcinek na tym kanale. Zaczynamy. Chciałem się przedstawić zestaw od firmy Cobi A-10 Thunderbolt 2, nazwa własna Guziec. Jest to samolot z okresu zimnej wojny. Jest to mój ulubiony samolot z tego okresu. Jest to samolot szturmowy bliskiego wsparcia. Został stworzony do niszczenia kolumn pancernych. Zacznijmy omawianie modelu od działka. Jest to działko 8-lufowe 30 mm z napędem elektrycznym, tak zwane GAU-8. Zaprezentujmy dźwięk. Jest to samolot o nietypowej konstrukcji, ponieważ ma dwa silniki odrzutowe w tylnej pozycji kadłuba górnego. Ma różnorakie wyposażenie pod skrzydłami, bomby oraz rakiety. W kabinie siedzi pilot z hełmem i maską tlenową. Po lewej stronie modelu widzimy charakterystyczną drabinkę dla tego samolotu. Jest to też także nietuzinkowy samolot, ponieważ nie ma jego odpowiedników w innych armiach. Jest to samolot używany do dnia dzisiejszego. To by było na tyle dzisiejszej recenzji. Zapraszam Was na kolejne. Subskrybujcie, łapkujcie. Cześć!